Co się stało?
What the hell?
Sprawa, ja jestem jednak jeszcze dzieckiem Tibii i ja nigdy w życiu nie grałam w Minecrafta i nie wiem, czym to ugryźć.
Czy powiedziałaś, że jesteś dzieckiem TV?
No grałam w Tibie, w kafejkach internetowych.
I ty, Jacek, nagrywałeś to, nagrywałeś to.
A ja jestem dzieckiem Neostrady i co? <laughs> Cześć, witajcie w Hype Trainie. Dzisiaj mamy zwiastun Minecrafta. Filmu Minecraft, który wpadł dosyć niespodziewanie. Wiecie, to jest dla mnie ta sama kategoria, co film The Sims, czyli mówiło się o tym projekcie wiele razy, gdzieś tam, no i będzie taki projekt i w ogóle, ale przesuwano to tyle razy pod innym względem, tak jak Barbie, bo pod tym względem, tak jak Natalia mówiłaś przed nagraniem, ciężko się spodziewać, jak to w ogóle ugrają, bo jakby źródło to jest taka czysta karta trochę i tutaj można zbudować wszystko.
To jest trochę jak Barbie.
Znaczy...
Nie wiem, dla mnie to w ogóle, tak jak mówiłam, to dla mnie jest czysta karta, ja do końca nie wiem, z czym się Minecrafta je, w ogóle o co tam chodzi, wiem, że jest jakiś creeper chyba, tak?
Tak, ja.
Coś takiego?
<laughs> Dobra, nie, a Radek, ty grałeś w Minecrafta?
Ja.
Okej, rozumiem. Wyjątkowo ja się czuję doinformowany. Ja grałem w Minecrafta od jeszcze zanim Minecraft wyszedł z bety. Ja wiem, że są ludzie, którzy jeszcze grali w jakieś pre-release'y, alfy i w ogóle. Minecraft już na etapie bety miał ogromną popularność, a później to szło. A wiesz, to był 2009-2010 rok, to były te czasy.
Tak.
Więc dla mnie to jest trochę późniejsze dzieciństwo. Minecraft, dla niektórych Minecraft to jest pewnie wcześniejsze albo ogólnie dzieciństwo, ale jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. 3, 2, 1, start. Co?
O, ty.
Poczekajcie. To jest Minecraft z grafiką,
Jumanji style.
z jakimiś hardkorowymi shaderami.
Co się stało, że...
Co się stało?
What the hell?
O, dokładnie, what the hell?
Wow! Jak ja się cieszę, że odpaliłem ten zwiastun w lepszym bitrate.
Anything you can dream about here, you can make.
Jason Momoa ma przepiękną grzywkę. I
O, jest Steve.
Who are you?
I am Steve.
Dosłownie założył sweter w kolorze
Okay.
tego typa.
skina Steve'a.
This guy is such a tool bag.
2 miliardy dolarów.
A, bo i więcej.
Powiem tak, to wygląda dobrze.
Jak to ciekawie wygląda.
Ja napisałem ledwie 15 minut temu, tak lekko, nie wiedząc tak jakby co się dzieje w tym zwiastunie, że Minecraft zarobi miliard, bo tak czułem, że tak jakby popularność marki, tak jakby widzę ten zwiastun, miliard to jest minimum, na serio, naprawdę.
Ja. Więcej. Przede wszystkim popularność marki. Po drugie, jak to wygląda. Ja w ogóle, wiecie, no ja tak jak mówię, nie znam się na Minecrafcie, ale ja tutaj widzę te elementy, które są tak wbite już w kulturę popularną, w to, co nas otacza, jakby to, co jest tak typowo minecraftowe, tutaj jest na pierwszy rzut oka i nie da się tego z niczym innym pomylić. I druga sprawa jest taka, ja tutaj mega czuję, wiecie czego vibe? Jumanji.
No i tak, i właśnie chciałem się do tego odnieść, że też czuję, że ten film może być sukcesem, bo ja czuję ten przygodowy vibe. To, co sprawiło, że Jumanji zarobiło tyle, ile zarobiło. Przecież pamiętamy dokładnie, jakie były. W ogóle Jumanji to jest w ogóle cała historia, bo wszyscy tak jakby po zwiastunach skreślali ten film i spodziewali się, że to będzie klapa, a potem się okazało, że nawet prawie w okolicach miliarda zakręciło się Jumanji. I mam wrażenie, że tutaj, mając markę dużo większą niż Jumanji, Minecraft, dodając do tego właśnie, że to będzie jakaś taka przygodówka, a takich przygodówek nie ma aż dużo, jakoś dużo w...
A ludzie kochają takie przygodówki. W ogóle widzę, że Jackowi odebrało mowę, więc...
Nie, po prostu dziamgacie cały czas, nie mogę ani słowa powiedzieć. Ale tak, inna sprawa jest taka, że dosłownie odebrało mi mowę. Znaczy, to jest tak jasne, kolorowe, czyste, ale <laughs> słuchajcie, te hiperrealistyczne, ale sześcienne, <laughs> kwadratowe rendery zwierząt, wszystkiego dookoła, o Jezu, mobów, <laughs> ale jest tutaj tyle rzeczy do analizowania.
Piękne.
Już wiem, jak się czują fani Sonika po obejrzeniu zwiastuna Sonika trzeciego. Ja mam tak, co? Ja wiem, że dużo osób było zdania, okej, Minecraft powinien być filmem animowanym i pewnie też jako film animowany, nie wiem, jakby był robiony w kolaboracji na przykład z Illumination, tak samo jak Mario, też osiągnął ogromny sukces. Wiemy już teraz, po ogłoszeniu i filmu, i już po jakimś czasie od tego, że serial animowany dla Netflixa też powstaje, więc jestem ciekawy, jak tam to ugrają, ale tutaj to jest według mnie dobry kierunek. Wiecie, w czym pomogą ten wygląd tych zwierzaczków? To jest tak niepokojące jednocześnie. <laughs> To jest takie dziwne, bo jednocześnie znaczy są słodkie, bo są futrzaste, ale jednocześnie jest to na tyle dziwne i niepokojące.
Ale też słodkie.
Myślę, że to wzbudzi po prostu ciekawość. Mam autentycznie wrażenie teraz, jak oglądam ten teaser, trochę tak jak oglądałem teaser filmu Barbie. Tam była ciekawość pod innym względem, ale to zrobi liczby, to się
Tak. Tak.
Ja już widzę, co będzie w twojej topce na 2025, ale chciałam powiedzieć jedno.
rozejdzie.
Ten film przede wszystkim przyciągnie ludzi do kin, bo przyciągnie starsze osoby, w sensie takie powiedzmy w waszym wieku, ale przyciągnie też i wszystkich w dół, bo dzieciaki dalej są dalej zajarane na Minecrafta.
Ale tak,
Chodziło ci o starszych, młodszych, nie osoby
A ludzi w moim wieku...
Tak, bo według mnie
starsze.
Czekaj Radek, a ludzi po prostu bardzo starych jak ja zaciągną do kina właśnie ich dzieciaczki, które już są tym zajarane, więc wydaje mi się, że Minecraft wygra to i tą taką właśnie swoją słodkością, ciekawością i takim byciem uroczym, ale też pokazującym, co to jest dokładnie za marka.
tak, tak, i tak jakby to nie jest kazus, nie wiem, jakiegoś, nie wiem, Harolda i Magicznej Kredki, czy jakiegoś innego filmu, którego nikt nie chciał oglądać.
Nie no, to jest po prostu Jumanji, to jest po prostu vibe Jumanji i po prostu zamień tutaj The Rocka na Momoę i w sumie masz to samo, tak?
Mamy, z tego, co można wywnioskować fabularnie, mamy ludzi, którzy przenoszą się do świata Minecrafta, co trochę mi przypomina, nie wiem, znaczy trochę przypomina mi te komiksy, które wydaje Egmont, ale tam to było rozegrane trochę inaczej.
No.
Nie wiem. I powiem wam, tak, oczywiście.
To dalej brzmi jak fabuła Jumanji.
<laughs> To jest dosłownie książkowo Jumanji. Ja nie mogę, jestem po prostu, nie wiem, czy oczarowany, czy zahipnotyzowany tą lamą na samym końcu, która jest... <laughs> Wiecie co?
Jest piękna. Jest piękna, ale
Autentycznie jestem, znaczy na pewno to jest CGI, ale to jest na takiej, to już jest taki detal, że naprawdę to wygląda troszkę jak animatronik momentami. To wygląda przez ten super hiperrealizm i to, że to mogłoby występować naprawdę, że to mogłoby istnieć naprawdę jako po prostu prop na planie.
ja wam w ogóle już mówię, że
To <laughs> ujęło mi słowa.
widzę tą
Wiecie, co ja tu jeszcze czuję? Czuję Pokemony, czuję detektywa Pikachu, tylko że ja mam wrażenie, że tam coś na ostatni prosty nie zadziałało, coś tak jakby na samym początku zachwycaliśmy się tymi stworkami, które tam były oddane w CGI w rzeczywistym świecie, a jakoś ostatecznie ten film bardzo wyszedł mech. Więc opcjonalnie istnieje możliwość, że z Minecraftem się skończy tak samo jak z Detektywem Pikachu, że gdzieś tam jednak ostatecznie, ale może być jeszcze więcej, może być jeszcze wyżej, może być jeszcze lepiej.
Ważne jest to, żeby oni zachowali vibe tego świata i żeby fani ich pokochali i to wystarczy do pełnego sukcesu.
Ja mam wrażenie, że Detektyw Pikachu by bardziej wypalił, w ogóle film Pokémon by wypalił, gdyby to właśnie był Pokémon film i jakby nie coś, co jest jakby ekranizacją spin-offa gry i jakby to nie zażarło, to tak, no, dokładnie, znaczy może nie nikt, ale to nie ma takiego wpływu na szerokie widownie, tak jak ten film, ten zwiastun przynajmniej może mieć, bo powiem wam, większość osób, nawet jeśli im się nie do końca spodoba to, co widzą na ekranie, jeśli mają jakieś zażalenia, To pójdą z ciekawości.
O której nikt nie słyszał.
<laughs> To dosłownie jest case.
Oczywiście, że tak, bo ja pójdę z ciekawości, mimo że nie znam tej marki tak dobrze.
Pójdą z ciekawości. Oh my god. Nadal jestem pod wrażeniem, jak bardzo to jest kolorowe, nasycone barwami po prostu i ile tutaj jest detali ze świata Minecraft. Oh, dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie. Film wyjdzie w polskich kinach, jeśli się nie mylę, 4 kwietnia następnego roku, więc Radek mówił, że dosyć wcześnie jest ten teaser. Tak, ale w sumie tak jak jeszcze kilka lat temu reklamowało się filmy kinowe, takie eventy, powiedzmy, dosyć wcześnie się wypuszczało te teasery. Wpadajcie na nasze inne reakcje, chociażby na reakcję Sonika, która była kilka dni temu. Na razie.